Zatańczy, no zatańczy po prostu. Charakterystyka przygotowana.
Prosimy uprzejmie o trochę cofnięcie ławek, bo potrzebuję więcej miejsca.
Super, super. Nie, znam siebie, tak, ale co? Nie wiem, o co chodzi. Nie, nie. Pilnuj się. Ej. Nie wezmę
Uwaga, uwaga, po klasie trzeciej C musi się przygotować Józek z Bagian, czyli Jorzin z Barzin.
No właśnie. No i to jest.
Halo? Niestety obie pani są nieobecne, ale to, co teraz wykonamy, chcieliśmy zadedykować pani Prokop i pani Stawas.
Ada.
Twoją słodką mleczną czekoladą, żebyś mogła grucać mnie całymi dniami. Pomatką, blisko twojej buzi mała, by całować usta twoje przepłukały, żebyś gąbką, która myje twoje ciało, żebyś skóry gładkiej miękkiej dotykała, rękawicą, co dotyka twojej dłoni, to mam zrobić, żeby bardziej mnie kochała. I chcę cię bardzo, i nie mogę cię, i nie chcę ciebie, i nie mogę nic, i dawać wszystko, i nie mogę dać, i brać tę miłość, i nie mogę brać, i chcę cię bardzo, i nie mogę cię, i nie chcę ciebie, i nie mogę nic, i dawać wszystko, i nie mogę dać, i brać tę miłość, i nie mogę brać, brać, brać.
Buzi klawiaturze telefonu. Dzięki, dzięki w nocy, pierścionkiem być na twoim palcu mała i nie ciągle zdejmowała i składała na poduszkach moich dłoni twoich ręce wtedy sobie tylko a potem pomyśl mi wtedy gdy spragniony jestem, jest zimno, okryj kątem swego ciała i chcę cię bardzo i nie mogę cię i nie chcę cię i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać tę miłość i nie mogę brać i chcę cię bardzo i nie mogę mieć i nie chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać tę miłość i nie mogę brać, brać, brać.